Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku. Za mną tłok niesamowity. Przed chwilą już przestawialiśmy te auta na szybko, bo no auto znajome, no nie ma tutaj co ukrywać. A co to za gagatek? Dzień dobry.
Dzień dobry.
Mi od ponad tygodnia, albo nawet i od dwóch, jeden gościu pisze, że my razem jedziemy na Chorwację i to jest ogromna, wielka tajemnica i tylko on nas rozgryzł. Jak on ciebie zobaczy u mnie, to on w szał wpadnie, on będzie szampana otwierał, że to przewidział.
Ale ty, myśmy mieli jechać na Holandię, a nie na Chorwację.
Na Holandię jednak.
No, Niderlandy, Niderlandy.
Ach, kurde. Niderlandy. Z czym do mnie przybywasz?
Już nie potrzeba, z problemem.
No, z problemem, właśnie. Ty odwiedzić to mnie nigdy nie odwiedzisz.
No i przywiozłem ci też coś.
O! Ja już widziałem, jak niosłeś, ale nie widziałem, cóż to. Gryfon. Kurde, jakie to czasy, że teraz nawet restauracje są online. I można to kupić, czy nie?
Tak?
Zupa morskich obfitości.
Od 20, zdaje się, listopada do 23 grudnia w Katowicach na rynku będą sprzedawać, wędzić, wszystko.
No, senior, tego bym się nie spodziewał, że takie przesyłki dostanę.
Ja nie będę wędził. Ja nie będę wędził.
Nie będziesz wędził?
Nie, ja zwędziłem to.
A w wędzeniu to byś był dobry akurat.
I wątróbka z dorsza.
Nie chcesz pokazać, jak ci się program wykrzaczył do montażu?
Dobrze. To nie wykrzaczył się montaż z problemami bardzo.
Z problemami? Pewnie aktualizacja weszła i coś pozmieniali.
Nie, nie wiem, czy weszła.
Dobrze, to my się zajmujemy pomocą techniczną.
Sprzętu.
Matko jedyna, ile tu było roboty. Dwa telefony, dwie kamery. Senior, normalnie tragedia. Wiesz, że jesteś idealnym przykładem efektu placebo?
Mówisz?
No, na twojej kamerce. Bo senior do tej pory nie miał skonfigurowanej dziesiątki i nagrywał starą, a wszyscy pisali, że z tej kamerki to od razu lepsza, nowsza jakość jest. <laughs> A nowsza kamerka czekała na konfigurację. Ale jest poustawiona, pododawana do telefonów i teraz już będzie ta lepsza jakość. No ale widzisz, efekt placebo i to tak mocno zadziałał na YouTubie, że jak ludzie myśleli, że jest nowa kamerka, to od razu chwalili nową jakość.
Tak jest. <laughs> Od razu.
A to wszystko starą GoPro było.
Siła sugestii robi swoje.
To prawda. A tutaj minęło już trochę czasu i może nie siłą sugestii, a po prostu pewną ilością pracy zostało zdemontowane to, co jest widoczne. A właściwie to, czego już tutaj nie widać, czyli duża część sufitu i klimatyzacja. Tu był taki ładny łącznik, tunel, no a później to już, jak widać, te wszystkie ozdobne maskownice. Została tu wykonana tak zwana kanapka i po co ja to wszystko rozbieram? Po co mnie to? Po co ja się za to brał? No, sam nie wiem, <laughs> ale trzeba zrobić bagażnik dachowy. I o ile w Ducato jest tak fajnie, że jest wystający grzybek i żeby zamontować bagażnik dachowy albo zdemontować bagażnik dachowy, to właściwie nie trzeba nic robić od środka. Wystarczy tylko od zewnątrz. A tutaj niestety, ale trzeba na wylot złapać. No i ten wylot prawdopodobnie jest gdzieś za tą płytą OSB. Tak przynajmniej mi się wydaje. Taką mam nadzieję, bo jakbym miał zrywać jeszcze ten styropian przyklejony na piankę montażową, który zresztą już praktycznie wszędzie odpada, Ach, jajaj. No gdybym miał to robić, to nie fajna robota. Chwila prawdy będzie pokazana dosłownie za chwilę. Cyk, no, złaś. I kolejny, i tak jeden za drugim. W ogóle wkręty, jakie tutaj zrobili, to kawał dziadostwa. Bo nawet długości są nie takie. I gdzieniegdzie dali na przykład taki krótki, który w ogóle nie łapał. Później gdzieś za chwilę dali taki dłuższy. Losowo, jak tam im szło. Widzicie, tu jest taki, który złapał, a za chwilę obok dali taki, który do niczego nie łapał. I po prostu sobie wisiał. To wszystko trzeba będzie pozmieniać. W sensie chociaż długości zmienić. Dobra, nie gadam, tylko odkręcam. Tuning busa. Teraz mogę prawie się wyprostować. A tak na poważnie to sprawdził się najgorszy możliwy scenariusz, który tutaj jest. Bo po pierwsze, to w ogóle nie jest zostawione jakieś tam miejsce na śruby. To jest tak głupio zrobione, że to są po prostu otwory na przestrzał i tyle. Wszystko to jest zakryte tym styropianem, który się tam trochę trzyma, trochę nie trzyma na tej piance montażowej. Wszędzie, gdzie się da, poupychana wata szklana, więc dodatkowo jeszcze gryzie w łapę. No i tutaj na przykład są śruby od markizy co jakiś czas, a niektóre, tak jak te, są wolne. Wiem już, jak to jest skonstruowane, tego nie odkręcam, bo tutaj tylko opuszczę przez te śruby, lekko tylko opuszczę i wystarczy. No i tutaj też tylko wystarczy nagiąć i się tam ręką sięgnie. Nie siągnie, tylko sięgnie. No generalnie to się tak nie ociepla kamperów i to jest trochę błędnie, ale kurde, przecież nie będę zmieniał całego kampera od zera, bo raz, że koszty będą gigantyczne, a dwa, że mi już teraz nie wychodzi nawet 10 zł za roboczą godzinę, więc nie ma co przeżywać. Ja byłem dogadany na elektrykę i zrobię tu ładną elektrykę. A ocieplenie to tam można w każdej chwili zmienić, to na parę wkrętów jest cały sufit. Zajęło mi to ile? 2 godziny zdemontowanie wszystkiego i następne 2-3 może jeszcze tutaj jest, także to jest mały pikuś. No co, jutro rano startuję. Ma nie padać, więc prognozy są dobre.
Od lewa do prawa.
Live Wardęgi, ale sobie dokończę w domu. Teraz już tutaj wieczorami się nie da robić. Na dworze jest, nie wiem, 10 stopni, nawet nie, może z 8. No i w zasadzie to we wnętrzu tak samo, bo jest brama otwarta. Zamykam, zostawiam, jutro działam. No i taką pogodę to ja rozumiem. Ale dzisiaj, zanim zacznę busa, to jeszcze jedna bardzo szybka i ważna rzecz. Ciągle walczę z tą moją kamerą, z tym GoPro, to się zacina, pliki się przesyłają godzinę, anulują, tracę na tym masę czasu i właściwie to nigdy tego nie widzicie, no bo jak, skoro w tym czasie kamerka nie działa, nie mam jak tego nawet nagrać. Koniec pewnej ery, koniec ery GoPro na kanale, przechodzę na DJI-a. Czy będzie lepszy? Nie wiem, mam do odbioru w sklepie, co prawda 20-30 minut drogi od Wieruszowa, więc muszę podjechać, ale będzie. I już dalsza część filmu dzisiaj powinna być nagrana nową kamerą, przynajmniej taką mam nadzieję. Jednak się okazało, że się niepotrzebnie tylko przejechałem w to i z powrotem.
O Boże, człowiek próbuje coś zrobić, żeby było z głowy, to nigdy się nie uda. Kupiłem sobie z kartą podarunkową i się okazuje, że jak się kupuje z kartą podarunkową, to nie można po prostu tej kamerki, która leży tam w sklepie, odebrać, tylko jak się kupuje z kartą podarunkową, to idzie inna kamerka, to znaczy ta sama kamerka, ale inna sztuka. I trzeba czekać do jutra. I się dowiedziałem dopiero tutaj, bo jak się kupuje z kartą podarunkową, to znowu nie można anulować. Więc nie mogę kupić tej, która jest tu, więc kamerka, która jest tu, jest niemożliwa do kupienia, a ja muszę kupić taką, która przyjdzie z innego magazynu. Matko Bosko. Ech, jak nagle to po diable jest takie powiedzenie. Trzeba było nie zużywać tych kart podarunkowych, to bym miał. A tak pokusiło mnie. No dobra, wracam. Nic na to nie poradzę. Człowiek chciał dobrze, szybko i mieć z głowy. Jak zwykle. Człowiek nieudacznik życiowy przed wami stoi, nożyczko. Natomiast tak, busem wyjeżdżam i biorę się za jego robotę. Dzisiaj bagażnik dachowy, żeby chociaż mocowania były odpowiednio wklejone, to potem już będzie z górki. Jaka jest teraz koncepcja? Profile kupiłem dwa rodzaje. Jak ktoś pamięta na vlogu, no chciałbym tego użyć, ale różnie może być. Może się okazać, że będzie za niski, dlatego kupiłem jeszcze w razie czego wyższy. Wszędzie tu są te otwory montażowe. W momencie, gdy ja sobie przewiercę z tej strony, przewiercę z tej, to mam gotowy łącznik. Mogę i tu śrubą skręcić i później do tego przywalić ten profil fotowoltaiczny. Jest to mocowanie, myślę, że dobre, myślę, że będzie stabilne i przede wszystkim wytrzymałe. No i proste. I tanie. 30 zł taka lanca, znaczy 30 zł metr, to chyba 60 albo 30 zł za ten kawałek, już nawet nie pamiętam. Po drugiej stronie mam ułatwione zadanie, nawet już są śruby i po prostu to przełożę tam. Tam, gdzie markizę. Tu dorobię. No, ma to sens, ma to sens. I to nawet nie będzie jakieś skomplikowane. Z drugiej strony na dachu już położyłem taki zwykły mój profil od windy właściwie 4 cm. I co? Myślę, że wysokość zdecydowanie odpowiednia. 4 cm w porządku. Wszystko pasuje tak, jak ma pasować. Poprzeczki będzie można sobie pododawać tak, jak się chce. Dwie długie lance wzdłuż całego samochodu. No i poprzeczki na początku tu będzie LED bar, później będzie panel, klima, jeszcze jeden panel i okno dachowe. Postaram się to wszystko tak wymierzyć. A właśnie panel, bo ten panel będzie gdzieś tak, no na równi praktycznie tutaj. Nie będzie niestety centralnie, bo nie da się go zrobić symetrycznie przez tamtą markizę. I będzie troszkę bardziej z tej strony, a przymierzę go z ciekawości, chociaż nie, zmierzę i odmierzę sobie na profilu. Chciałem za wszelką cenę dać konkretnie te panele, bo to są half cuty. 141,5, no 142. Liczmy coś takiego, bo tam się jeszcze zrobi parę milimetrów szczeliny. No i jakby to wyglądało? 142,5, idealnie w obrysie. No myślę, że to nie będzie problemem. Warto te 2-3 cm poświęcić, bo dałoby się znaleźć jakieś tam krótsze panele, ale one by nie były half cuty, to już by nie było to samo. Potem pół panela się zacieni i cały już nie działa. A tak mamy tak jakby cztery niezależne panele. Moim zdaniem warto, a tutaj poza obrys nie będzie wystało, tym bardziej, że to jest bardzo zaoblony kształt masterki.
Cięcia tych profili trochę będzie. No i mógłbym to robić ręcznie, trasować za każdym razem każdą linię. Ale czy to ma sens? Widziałem, że na samym skupie, gdzie to kupowałem, cięli to po prostu tą ukośnicą. Nie wiem, co tu jest za tarcza, bo ma zajechane wszystkie oznaczenia, ale kurde no, to jest jakaś tam tarcza widiowa. Ona w aluminium spokojnie powinna sobie radzić. I może w sumie po czyszczeniu tego wszystkiego ustawię sobie kąt raz i będę miał to z głowy i cięcie za cięciem będzie szybkie. Tak, to jest dobry pomysł. Zainwestuję trochę czasu w to, żeby później mi się odrobiło. Przed chwilą na Camperbazie sprzedały się dwa panele z Victrona 55W, dlatego przyniosłem sobie laptopa, żeby mieć wszystko na bieżąco. No i byłem chwilę w domu, zjadłem sobie obiad i człowiek już zapomniał, co tu robił i co nagrywał. To znaczy, co robiłem pamiętam, tylko co nagrywałem, nie? No i leci po kolei montaż. Dlatego nieraz te roboty trochę trwają, bo ja sobie montuję na bieżąco, potem ponagrywam, potem znowu montuję i tak mi schodzi. Chyba wystarczy kątownikiem, co? Przyłożyć tylko, żeby było w porządku, ustawić jedną płaszczyznę, drugą płaszczyznę i jak już będzie ustawione, to po prostu na kawałku drewna sprawdzić. Myślę, że tak. Myślę, że to będzie wystarczająca opcja. Dobrze jest, nie ma co narzekać, ale narzekać można na ilość wiórów, które tu powstały, a przyłącze do odkurzacza jest połamane. Spróbuję to całkiem wydłubać. Może się coś na chwilę chociaż taśmą owinie, ale tą resztkę wydłubię. Jakieś super to cięcie nie jest. Bardzo topi ten materiał, bo tarcza jest tępa. Ona jest, zresztą widać, że już trochę zużyta. Jadę po tarczę. Widziałem, że używali tarczy z Boscha, takiej całej niebieskiej na tym skupie, więc ona na pewno się nadaje do aluminium, skoro na skupie aluminium tego używają. I prawdopodobnie gdzieś to w Wieruszowie znajdę. Udało mi się dopiero w Bricomarché taką, 260 zł. Co prawda na internecie jest trochę taniej, ale dzisiejsze, ile, 30 cięć? Wymaga tego, żeby kupić to dzisiaj. Dobra, odwaliłem. Wszystkie te piły, które dzisiaj oglądałem, dosłownie każda praktycznie z nich, które oglądałem, ma środek 30 mm. Ale Evolution jest wyjątkowa i ma w calach. Ma jeden cal, czyli 25,6 mm. I o te 4 mm mi teraz nie wejdzie. Dobra, nie będzie źle. Skoro jutro i tak jadę po kamerę, to to jest po drodze, więc mogę oddać bez problemu, ale... No nie, no cóż, będę musiał pociąć dzisiaj starą. I po co mnie to było? Warto by było wiedzieć, jak to ciąć. 10 cm, maławo, 12. No już prędzej. A walnę se 14. A co? Materiału mi nie będzie szkoda.
Wszystkie 6 sztuk elementów pocięte, mało tego, nawet są wytrasowane linie i powiercone otwory, przynajmniej z jednej strony. Te otwory będą do dachu. Druga strona będzie w ten sposób przymocowana, nie jest to jakoś bardzo odkrywcze, ale też trzeba wywiercić i wytrasować te otwory. I teoretycznie mógłbym zrobić to w tym samym miejscu, bo pasuje bez problemu, jest centrycznie zrobione. Natomiast sensowniej by było chyba o centymetr to przerzucić, żeby można było jedną śrubę wyciągnąć i żeby to nie kolidowało z drugą. Więc sobie jeszcze szerzej po centymetr dam. No, to jest dobry plan. Cyk. Nie no, ładnie to będzie wyglądało. Z tej strony się zlicuje. Spoko, będzie w porządku. Wszystkie elementy wyszlifowane. Tego już nie widzieliście, jak tutaj bawiłem się z pilnikami i każdą ostrą krawędź leciałem, żeby tam nie było żadnych ostrych zadziorów. I tutaj od środka, zresztą widać chyba ślady po pilniku. No wiadomo, tutaj tylko ta krawędź będzie widoczna, a ona tam nie jest jakiejś tam pierwszej jakości. Jak ktoś będzie chciał, to sobie wypoleruje. Tego już nie będę robił. Wszystko przygotowane, posprzątałem cały stół. No i właściwie na tym dzisiaj moja robota się kończy. Nic tutaj związanego z busem już dzisiaj nie będę robił. Jutro jest środa, dzień filmu, ale możliwe, że jeszcze rano zdążę coś do tego filmu dograć, zanim go wyślę na YouTube'a. Natomiast teraz jest całkowita zmiana planów. Dostałem przed chwilą telefon, że jest uszkodzona naczepa. Bardzo pilna sprawa, bo dwóch kierowców, podwójna obsada, czyli dwóch kierowców w jednej ciężarówce, wyjeżdża dosłownie teraz na Anglię i siadła im naczepa. Michał już do mnie jedzie, ja czekam gotowy, z posprzątanym warsztatem, gotowym do zamknięcia. I co? Jedziemy zobaczyć, co tam ciekawego. Webasto można wyłączyć, zresztą tak samo wyłączyć można już Orba. Przykro mi, ale nie dokończę cię oglądać. I idę po klatkę na GoPro i lampy, bo tam będzie ciemno. No i jeszcze ważna rzecz, zabezpieczyłem te otwory, dwa, które odbezpieczyłem. Jakby w nocy padało, byłby problem. Klatka na GoPro to jest coś takiego. Tutaj ma mocowanie zimnej stopki i można wtedy przykręcić sobie, zamocować lampkę i wszędzie tam, gdzie nagrywam, to jednocześnie mam lampkę. Bardzo przydatne, ale minus jest taki, że wtedy nie pasuje gąbka, no i troszkę dźwięk jest gorszy. Klatkę wam pokazuję, a tak naprawdę z GoPro to ja się żegnam. Jutro już będzie DJI, no i już chyba do tego GoPro nigdy nie wrócę. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Patrz, pierwsza robota z YouTube'a. No i mi jeszcze muzykę włączył, prawa autorskie mi chce.
Jaka pierwsza robota z YouTube'a?
No pierwsza chyba taka, wiesz, tirowa naprawa ciężarówki z YouTube'a.
Nie.
Czy było coś? Bo ja nie umiem sobie przypomnieć.
Znaczy, był ten czerwony bus.
No ale to nie tir, nie? To nie jako tirowa.
No tak czy inaczej, można sobie zadzwonić zawsze, jak się coś popsuje.
No nie, bardzo fajnie. Dokładnie.
I o każdej porze dnia i nocy jedziemy.
No właśnie.
Takie podejście warte jest pochwały. 21:35. Sam kierownik przyjechał sklep otworzyć, żeby część wydać. Auto w Kępnie, no pochwałka po raz kolejny, zasłużona zresztą. I to bardzo, 21:35. Ruch na parkingu spory i popsuta ciężarówka. Szefu już pod spodem, a moja rola się ogranicza do podawania narzędzi potrzebnych, bo wyłazić stamtąd to nie taka prosta rzecz. Gdzie ty tu jesteś? Tu jesteś. Nawet cię dobrze nie widać.
Dzień dobry. Jakub, tam jeszcze są takie trzy zawory, nie?
No. Przynieś, który?
I słuchaj, ten ma wyjście na czwórkę, nie?
No.
Zobacz, czy którykolwiek z nich ma jeszcze wyjście numer 4. A jeżeli ma wyjście numer 4, to czy to wyjście numer 4 nie jest zaślepione, tylko otwarte?
Dobra.
No, idź zobaczyć.
Tutaj zaślepione. Kolejny, gdzie ma wyjście numer 4? On nie ma w ogóle wyjścia numer 4, jeżeli dobrze widzę. A jeszcze jeden też nie ma wyjścia numer 4. Te nieużyte można zabrać. Nie zgadzał się jeden przewód, ale jeden jest zupełnie niepotrzebny, niepodłączony, kompletnie nic nie zmienia. Mimo wszystko się poziomuje, góra, dół, chodzi dobrze. Ciężarówka może ruszać dalej na Anglię. Można odtrąbić. Sukces daleko nie było, bo kilkanaście kilometrów od domu. Kierowcy w środku zaraz wyjeżdżają. Nie będzie pięknego nagrania odjeżdżającej ciężarówki jak w Truck Mechaniku.
Nie będzie? Bo my odjeżdżamy pierwsi.
Nie będzie, bo tobie się czekać nie chce. Do domu mu się spieszy, nawet 23 nie ma.
Halo? Zimno!
A co zimno, nie zimno?
Zimno! <laughs> Jedziemy.
Tak to ludzie w busach potrafią spać, jak ogrzewania nie mają.
<laughs> To nie ja, ja tak nie potrafię.
No jest chłodnawo.
No jest.
Skubani jednak pojechali szybciej. Przejedź wolno, zobaczymy, czy nic nie zostało. O, dziesiątka płaska została.
Tak?
Hamuj, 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 no.
Ja pierdolę.
Świeciła się, jak mi podałeś od spodu. I nie przeklinaj, wyrażaj się, młody człowieku.
Przepraszam.
Dawaj tę dziesiątkę płaską.
Gdzie?
No tak mi mignęła, cofaj, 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 cofaj. O, nie widzisz?
Jest, dobra, idź po nią, no.
Jeszcze idź po nią, nie dość, że zostawił. Oj kolega, ale byś był w plecy.
No, z 10 zł.
A trytytek też nie ma kto zabrać. Taki fachowiec. A zostawia po sobie. Jest. Zadowolony kolega?
No zadowolony, no.
No.
Jeszcze może jakiś klient nowy przybędzie od tego.
No właśnie, nowe kontakty. Dzięki YouTube'owi, zobacz jakie to rozwojowe.
Nowe kontakty. No, jakie ja mam luksusy, jak kolega z YouTube'a?
Tak, reklama za darmo, fakturka później.
<laughs> Dobrze, dobrze. Dziękuję bardzo, na razie.
Dobra, na razie. To wszystko w tym odcinku. Miałem dogrywać jeszcze w środę rano, ale po co? No był jeszcze ten wyjazd, teraz jest koło północy, zanim się wykąpię, będzie druga. Już widzę, jak ja jutro o 7 rano wstaję. Wiadomo, że nie. Wstanę sobie pewnie koło 9 albo 9:20. Jakoś tak. I zacznę sobie kolejnym odcinkiem, a ten już kończę. Dziękuję, że dotrwaliście do samego końca. To nie lada wyczyn. Jestem wam wdzięczny. Bardzo dźwięczny jestem wam za to. Napiszcie do końca, jak dotrwaliście do końca, albo nawet to łapę i suba zostawcie. Będzie mi bardzo miło. Pa, pa.